Czołem. Dzisiaj recenzja Mazebook Księgi Labiryntów, komiksu wydanego przez wydawnictwo Egmont. Jest to, hmm, jak to nazwać? W mojej opinii jest to dramat psychologiczny z mocnym elementem fantasy, mocnym elementem świata mm, starcia jawy ze snem, świata właśnie takiego mm, zagłębienia się w koszmarze. I nasz główny bohater jest w rozpaczy po stracie córki. Czytelnik stopniowo się dowiaduje, jak, jaka faktycznie była tutaj relacja jego rodzinna, et cetera. Dlaczego ta strata na nim wywarła aż tak potężny ładunek, no, negatywny ładunek emocjonalny. I historię, którą poznajemy, dowiadujemy się na początku, że jego córka nie żyje, on został sam. Facet w zasadzie wegetuje, znaczy pracuje i tak dalej, ale on w zasadzie wegetuje, wiecie, praca, sen, posiłek, to nie jest, nie jest życie, jest cały czas w takiej potężnej rozpaczy, tak? Nie może się pogodzić, nie może się z tego otrząsnąć, a naprawdę już minęło wiele czasu. I teraz pewnego dnia odbiera telefon od swojej nieżyjącej córki, która prosi go o pomoc, żeby ją odnalazł. I od tego momentu zaczyna nasz właśnie zrozpaczony ojciec zaczyna przenikać pomiędzy jawą a snem, a w zasadzie jawą a koszmarem, mierząc się ze swoją przeszłością, mierząc się ze swoimi lękami, ze strachem, ze swoimi wspomnieniami. I w tej wędrówce, która jest naprawdę ciężka, która właśnie prowadzi przez ten tytułowy labirynt, pomagają mu różne postacie, pomagają mu znajome twarze, pomagają mu no, psi towarzysz, co jest dość częstym elementem w tego typu historiach. To, co piekielnie mi się podoba, co mamy od, od samego początku do samego końca, to akcent, ten czerwony akcent nitki będącej ze swetra głównej bohaterki, znaczy głównej bohaterki, córki głównego bohatera. Chociaż ona też jest jakby na, też na pierwszym planie, bo cały czas tam się gdzieś przewija. I teraz ta czerwona nitka, on właśnie będzie cały czas za nią podążać. Przy czym ta nitka też nieraz jest pułapką. Właśnie w trakcie komiksu, w trakcie tej przygody on wpada w ślepe uliczki, zapętla się, ma problemy z pogodzeniem się z tym, co miało miejsce, z, z własną przeszłością.
Także komiks pod tym kątem bardzo dobrze pokazuje, jak ludzka psychika jest krucha, jak się potrafi rozpadać, tak? Jak nie radzi sobie często z natłokiem negatywnych emocji. Ja ten komiks od razu mówię, na Lubimy Czytać oceniam jako dziesięć na dziesięć. Ja wiem, może osoby zarzucać, że a, to, to zawyżona ocena i tak dalej, ale mm, dla mnie on ma jakby dodatkowy wydźwięk, ponieważ ja nie mogę mieć dzieci i nigdy nie będę miał tych dzieci. Taka prawda, nigdy nie poczuję takiej straty u mnie, ona jakby jest na innym poziomie. Ja chciałem mieć właśnie taką, no powiedzmy, pełną rodzinę, no ale z żoną przegraliśmy tą walkę. Staraliśmy się długo, nie wyszło, pogodziliśmy się powiedzmy ze swoim losem. Natomiast na przykład takie filmy jak Coco drastycznie potrafiły w nas uderzyć, tak? Zrozumcie, no, pod kątem ładunku emocjonalnego. I Mazebook działa podobnie. Tylko że tutaj, no, w przeciwieństwie do Coco nie ma ładunku e, wesołości. E, także ja ten komiks osobiście bardzo polecam, niemniej ja go traktuję jako dramat psychologiczny z mocnym akcentem paranormalnym, mocnym akcentem fantazy, fantastycznym, pod kątem właśnie tego starcia, kiedy mamy jawę, kiedy mamy sen, koszmar, co jest ciekawie pokazane również, ponieważ kiedy mamy jawę, najczęściej właśnie mamy taką kolorystykę, taką szarą i ona jest do samego końca utrzymana, nawet kiedy mamy wszystko zrobione. Mamy właśnie myśli głównego bohatera, właśnie z tym próbuje przejść, wydostać się z tego wszystkiego. No i kiedy zaczyna się, tak, kiedy zaczyna się jego podróż przez labirynt, znajduje ten nitkę, ten sznurek, ale on jeszcze wtedy nie ma barw. Natomiast w momencie, kiedy już dociera do samego labiryntu, to sam kolor labiryntu zmienia się. I w tym momencie mamy inną kolorystykę, zupełnie inną kolorystykę poszczególnych kadrów. Bardzo, bardzo mi się w ogóle podoba ta strona graficzna, jak zostało to przedstawione. Właśnie to przemieszczanie się pomiędzy jawą a snem, jak ma walkę ze swoją przeszłością, ze swoimi wspomnieniami, kiedy musi się z tym wszystkim zmierzyć. W mojej opinii jest to zrobione po prostu perfekcyjnie. Komiks jest w pełni zamknięty, finał no wzrusza, tak? No, na mnie bardzo mocno podziałał. Nie będę kłamać, że jest inaczej. Dla mnie finał był najlepszy możliwy. Komu mogę ten komiks polecić? No przede wszystkim osobom e, lubiącym dramaty, mm, lubiącym historie psychologiczne, To nie jest taka typowa fantastyka, tak? To jest, to jest dramat, tak? To jest dramat psychologiczny. Osobom, które lubią komiksy obyczajowe, ale być może też to może pomóc osobom, które są w żałobie, długotrwałej żałobie, ponieważ ten komiks uczy nas, jak poradzić sobie z żałobą, jak nie ją pokonać, a nauczyć się iść dalej. Nauczyć się na nowo żyć, a nie siedzieć tylko zaklętym w przeszłości. No oczywiście nie gwarantuję, że na każdego tak samo to zadziała. Niemniej wydaje mi się, że pod tym kątem jest to bardzo mocny ładunek. Tym bardziej, że tutaj nie ma w sumie dużo tekstu, jest dużo opowiedziane obrazem. Ten obraz jest naprawdę przepotężny, ma ogromny ładunek emocjonalny, szczególnie dla osoby właśnie pogrążonej w żałobie. To mówimy o w ogóle jakiejkolwiek żałobie, jakiejkolwiek formie straty, niekoniecznie straty dziecka. Także ode mnie idzie maksymalna ocena. Ja uważam, że póki co z komiksów Jeffa Lemire, które czytałem, ten najbardziej mi się podoba, najbardziej mi utkwił w pamięci, aczkolwiek no też miejcie na uwadze, a jaka jest też moja ta sytuacja personalna, więc inaczej zdziebko patrzę na ten album, tak? Dla mnie tutaj ta tęsknota, ta żałoba jest na innym wręcz pułapie i osobiście to mega doceniam, uważam, że to naprawdę no, zrobiono genialnie, tak? Także polecam ten album bardzo. Jeżeli właśnie lubicie takie trudne komiksy, to nie będzie coś, co trafi do gusta wszystkich. To jest naprawdę trudny komiks. Naprawdę trudny, bardzo spokojny, stonowany. Oczywiście ma też miejsca takiej żywszej akcji, ale ich jest niewiele. Niemniej wydaje mi się, że warto chociaż raz po niego sięgnąć. To tyle w tym materiale. Widzimy się w następnych Dozorczyskach. Hej!